W przestrzeni publicznej pojawiły się spekulacje dotyczące możliwej nowelizacji rozporządzenia, która miałaby pozwolić ministrom mieszkającym poza Warszawą korzystać z mieszkań służbowych bez konieczności płacenia czynszu. Do tej pory lokale takie były odpłatne, a członkowie rządu ponosili regularne koszty najmu. Teraz mówi się, że nowe przepisy mogłyby przenieść te wydatki na budżet państwa, pozostawiając ministrom jedynie opłaty eksploatacyjne. Propozycja, choć niepotwierdzona, wywołała żywą dyskusję. Krytycy wskazują, że byłby to kolejny przywilej dla elity politycznej w czasie, gdy wielu obywateli zmaga się z rosnącymi kosztami życia. Zwolennicy argumentują, że rozwiązanie miałoby ułatwić pracę osobom dojeżdżającym i uporządkować zasady korzystania z mieszkań służbowych. W ostatnim wystąpieniu zapytany premier zaprzecza.
Moje pytanie dotyczy darmowych mieszkań dla ministrów i wicepremierów. Czy to jest dobry pomysł, żeby w tym momencie, w sytuacji, jakiej jest budżet państwa, te, ten dramat, ta dramatyczna zapaść finansów publicznych, kiedy pacjenci są odsyłani sprzed szpitali, również onkologiczni, żeby takie przywileje dla władzy wprowadzać? To jest pytanie pierwsze, a drugie.
Ministrowie, którzy są spoza Warszawy, ta relacja, jeśli chodzi o czynsz, jaki płacą za służbowe mieszkanie, co do ich pensji jest mniej więcej jeden do dwóch i pół, jeden do trzech. I to jest dość poważne obciążenie z ich punktu widzenia. Nie ma mowy o darmowych mieszkaniach dla ministrów. Dyskutujemy o tym, jak obniżyć ewentualny czynsz, który jest rzeczywiście wysoki z ich punktu widzenia, ponieważ coraz trudniej namówić jest, i nie mówię tutaj o, o ministrach, tylko w ogóle o wyższych urzędnikach państwowych, biorąc pod uwagę relacje ich zarobków do, do wydatków wynikających z ich pracy. Ponieważ fakt, że jeśli ktoś mieszka w miejscowości X i musi wynająć mieszkanie w Warszawie, ponieważ został ministrem, bo musi gdzieś mieszkać, no powoduje, że, że yy, słuchajcie, wychodzi na to, że minister, który wynajmuje mieszkanie, jego wynagrodzenie netto to jest gdzieś siedem tysięcy miesięcznie. Powiecie, że to nie jest mało. Zgadzam się, ale uwierzcie mi, coraz trudniej, coraz trudniej nakłonić tych, którzy mają wybitne kompetencje.
Ale jego przeciwnicy uważają, że jest jednak inaczej.
No cóż, chyba nikt nie jest zdziwiony tym faktem, że Donald Tusk chce swoją ekipę mocować, umocowywać. Widzimy wyraźnie, że zaczęli rządzenie państwem polskim od podwyżek czterdziestoprocentowych, trzydziestoprocentowych w spółkach Skarbu Państwa, więc teraz będą się uwłaszczać, proszę państwa. No to za darmo mieszkanie, no kto by nie chciał.
Wiceministrowie normalnie płacili stawki bliskie rynkowym albo nawet rynkowe, różnie to można oceniać, i rozdzierała opozycja wówczas szaty. A teraz Tusk daje darmowe mieszkania ministrom i nic. I media, które wówczas krytykowały rząd, dzisiaj siedzą cicho. Tylko przypominam, że kiedy my rządziliśmy, ministrowie płacili za ten wynajem, a teraz dostają to za darmo. No miało być tańsze państwo.
Zostaw komentarz do tej sytuacji i oczywiście pamiętaj o subskrypcji tego kanału.